Szanowni Państwo, nastąpi teraz odsłonięcie tablicy pamiątkowej poświęconej pamięci Franciszka Ratajczaka. A teraz zapraszam do odsłonięcia, którego dokona pan Władysław Ratajczak, syn pana Franciszka, i pan burmistrz Andrzej Stanuch.
Dzisiaj zostałem wywołany chyba do najtrudniejszego w moim życiu egzaminu, ponieważ mam przedstawić, chciałbym w skrócie, sylwetkę mojego tatusia. To, <clears throat> co zrobił dla miasta, ludzi, wychowanków, no to jest wiadome. Natomiast chciałbym przybliżyć może sylwetkę tego Franciszka Ratajczaka. Kto to zacz? Bo to, że był nagrodzony przez Radę Państwa orderami, Złotymi Krzyżami Zasługi za 20-letnią nienaganną pracę pedagogiczną, pracownika mianowanego, jaki był nauczycielem, no to wiadomo. Natomiast skąd ten człowiek powstał? Co to jest Franciszek Ratajczak? Dlaczego miał taki dar zjednywania ludzi, budowania konstruktywnego, szlifowania, wynajdywania talentów, tej chęci do pracy, bo przecież nie szedł do pracy rano o 8, jak pamiętam, przyjeżdżał do 20, po 20. No i wszystko. Nie. W domu wszyscy cicho, na bok, bo dopiero się zaczęło. Dlaczego? Zakładam orkiestrę. Jak tych ludzi ubrać? W co ich ubrać? Teraz są pieniądze, są dotacje, są instrumenty. Wtedy nie, takich rzeczy nie było.